Siema, siema, ja jestem Leo, potężny youtuber i dzisiaj z Hubertem i całą resztą gramy sobie w S C P Tajne Labolatorium. Hubert jeszcze nie wie, że z nim jestem, więc teraz mu to powiem. Halo, halo, siema Hubert.
Siema, siema, to się zastanawiam, dlaczego się nie odzywa.
Jadłem kanapkę.
No okej, wytłumaczenie. Mam wejście.
O, to dobrze, a ja mam chyba dwa gate'y obok siebie. Idealnie, właśnie patrzę. Nie, mam wejście i mam drugiego entrance zone'a. Ale jeden gate jest dosłownie po lewo od...
Y...
no.
No pytanie, czy chcemy wchodzić razem, czy wchodzisz sam?
Może wejdziemy razem, w sensie ja sobie wezmę amunicję i oso... Plaga, plaga, plaga! Żyje, jest przy mnie plaga.
Dobra, to ja wchodzę.
A ty nie chcesz tu do mnie przyjść?
Żeby mnie zabił?
Nie, no zabijemy go. Przecież on jest wolny jak dupa.
A. To idź otwartymi drzwiami.
Ja tu strzelam, ale ja strzelam tu w niego cały czas. On nie umie podejść do mnie. To Mati. Siema Mati, będę w ciebie strzelał.
Dobra, biegnę.
Cofnął się do ciemnej strefy.
Okej, dobra. Szukam cię.
Ja go ostrzelałem i stoję tu sobie na wejściu, nie do tego, do ciemnej.
A ja nie wiem, gdzie jest drugi. Szukam.
No dobra, dobra, biegaj sobie na spokojnie. Ja nie mam tu zagrożenia.
Znalazłem.
Siema, siema, on jest za tym już za drzwiami, nie? Także ja se ammo wezmę tylko. Nie, poczekaj, amunicję sobie wezmę. A ty patrz, czy go nie ma.
Bierz, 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 bierz. Ty wiesz, co możemy zrobić?
Co?
Tu sobie stanąć.
Możemy, ale on zabije nas jak przyjdzie, a może przybiec od drugiej strony jeszcze.
A, że w ten sposób. No tak, to fakty.
Ja myślę, że tu jest lepiej, bo tak to zawsze mamy ucieczkę do tyłu i tyle.
Dobra, wchodzimy.
On jest generalnie wolniejszy, jest tam, stoi.
Ej, bo ja tych... Ej, tu jest, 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 jest.
Jest tam.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
No to walimy w niego.
Dobra, ale to... Żeby cię nie pyknął.
Po prawo pobiegł, za drzwiami jest.
Dobra, to chodź. Nie, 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 zostaw, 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 bo on cię może złapać na takich rzeczach. Ja bym go po prostu ominął i sobie poszedł.
No dobra, tylko nigdy nie wiemy, wiesz, kiedy będzie za nami.
Wystarczy szybko biegać.
Tak, bo on jest bardzo wolny.
Aż komora.
Nie wiem, czemu nie poszedłeś naokoło.
O, możemy sobie wziąć... A, nie mamy karty. To musimy iść do tego, yy, do dziadka.
No.
Dziadzio ma kartę.
Dobra, idziemy?
O, tam są dupaki, chodź. Ty, dupak, gdzie jesteś?
Zamykać drzwi! Uciekać! Plaga, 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 plaga!
Wiemy, wiemy, siema Szymon, wiemy, że jest plaga.
Czemu zamknąłeś?
Cześć. No, plaga.
A, no bo chciałem Szymona uratować. Chodź go oddamy pierw, to jest, na, to jest nasz cel jakby najpierw. Hubert.
Dobra, dobra, to chodź.
Ale to Szymon tam jest.
Witam.
Chodź Szymon.
Dobra.
Chodź tu.
Okej.
Gdzie jest Hubert?
Tak, plaga, Mati tam jest.
Tu jestem, tu jestem, tu jestem.
Da, Hubert, dawaj, bierz go.
Mati tam jest.
Ja tu będę strzelał w niego.
Hello. O kurwa.
Cześć. <laughs> Cześć.
Ej, nie uciekaj, stój, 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 stój.
Idzie do nas.
Nie uciekaj, chcę kartę znaleźć.
Czekaj.
Kurna, bo mam kartę.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dobra, ee...
Będę w ciebie strzelał bezdusznie. Albo wiem, nagrywam odcinek i musi być content. Chodź tu. Mauna Loa. Chyba go zgubiłem.
Dobra, niech nas tu zostawią.
My, my pójdziemy znaleźć kartę i zaraz po was wrócimy.
Będziecie naszą kartą przetargową.
Elo.
Będziecie naszą kartą przetargową.
Em, no, to generalnie...
A, bo nikt nie ma karty, czyli musimy pójść
Mm,
No.
no, ja, ale wiemy, gdzie to jest, także możemy iść.
yy, do...
Ja mogę iść.
Dobra.
Dobra.
A przynajmniej dupaki, a dupaki nie uciekną.
Ja go gdzieś tam...
No.
Gdzieś tam go obiłem, tylko jak odejść.
O, plaga, plaga.
Cholera, zostaw mnie! Mateo!
Dobra, dałem czas Szymonowi, Szymon ucieknie. Bo Mati się zatrzymał, bo waliłem w niego.
Chodź, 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 chodź.
Idę, idę, idę.
Pomocy, Mateo idzie. Czekajcie, Mateo idzie.
Dobra, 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 uciekaj, chodź.
Jest.
O, dobra, dobra.
Czekajcie. Mateo, mamy kartę przetargową.
Chodź, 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 chodź.
Dobra. Dobrze.
Ale nie mogę tego powiedzieć przy nich, ale nie mam amunicji. Także zjedziemy sobie, zjedziemy sobie elegancko na dół i spróbujemy sobie amunicję jakąś, jakąś amunicję dobrać. Czy ja mogę tu wejść moją kartą? Nie, a kartą naukowca? Nie. No i świetny plan, który wymyśliłem samodzielnie. Brzydko mówiąc, właśnie się przekręcił, bo nie mam amunicji i tak nie za bardzo mam ją gdzie zdobyć. Może jeszcze coś zostało w tym panelu, w tym panelu ochroniarza, tam gdzie byliśmy na początku, ale może być ciężko i może tu być Mati.
Dobra, upiekło mi się. Moi koledzy już chyba pobiegli gdzieś.
Zapraszam.
Pieniądze! Ej, na końcu!
Siema.
Jest po drugiej stronie, jest po drugiej stronie, jest po drugiej stronie.
No i dlatego chodźcie, chodźcie, zapraszamy, zapraszamy.
Nie tą stronę wybiegniecie.
Zapraszam, będę
On tam jest.
O,
Ale
strzelać, no.
cześć!
my chcemy uciec.
Dobra.
Po lewej jest gate.
No, chodźcie.
Ale ta, on tam jest.
Tu, po lewej.
O, cześć!
Ej, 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 z powrotem.
Ej! Imagine się mnie słuchać, co nie?
Ale my byśmy go zabili przecież.
Pomocy.
Imagine mieć amunicję.
Nara.
Strzelać.
Serio, znowu dostałem.
Siema, Mati. Muszę cię zabić. Muszę cię zabić, to nic osobistego. Ale jesteś jak moja... Dobra, nie powiem tego. Ale jesteś jak jedna osoba, którą znam.
Jak nauczycielka matmy.
Toksyczna.
Żyję. Ja żyję, żyję jakby co.
<laughs>
Nie, cofnij, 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 no właśnie. Strzelaj, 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 strzelaj.
No ja dupię. Psiu. O, ale mi się udało. O, sorry Hubert. Chciałem dobrze. Ale nie miałem amunicji. Ajajajajajaj. Imagine słuchać Dominika. Dominik chyba miał rację. O, ale się wystraszyłem.
Bu. Jestem apteką na kółkach. Już nie jestem apteką na kółkach.
Dobrze, to ja sobie wezmę. Generalnie jest dużo zombie. W sumie to uwalniam cię, Kuba. Ale proszę, nie zabijaj mnie tym razem, okej?
Nie mam broni, sam widzisz.
No ale pewnie
To daj mi kartę. O, ta karta jest cool.
kartę ci zabieram, bo mi się przyda. Chodź, idziesz ze mną?
Idę, idę.
Yy, tu widzę karty chyba pobrane. O, ale masz to. Jak coś, to tego użyj.
To jest śmieszne.
Ja mam broń dla strachu, ale nie mam amunicji.
Ej, w ogóle ten, bo S C P pięćset jest jako, wiesz, S C P, co nie?
No.
I przez to nie mogę mieć na przykład więcej S C P-ków, jak miałem te trzy.
Uuu.
I jednocześnie też nie mogłem mieć więcej rzeczy do leczenia.
A to ciekawe. Chodź, chodź, chodź. Weź sobie pistoleta, radio.
Latarka.
O, powiem ci, że ja tyle się tam z nim strzelałem. Nie ma chyba dużo życia zbyt, bo obiłem go. Ale...
Stacja robocza śpi. Ośrodek sześćdziesiąt dziewięć. Kuźwa, kliknąłem E i zacząłem... A nie, ty to kliknąłeś.
Ja kliknąłem, sorry. Chciałem sobie dodać licznik amunicji.
Coś tutaj chodzi.
Zombiaki.
Spoko, nasi uciekli, także my możemy sobie tu czekać na wsparcie.
Ktoś żyje?
My żyjemy, jesteśmy zamknięci w takim czymś, gdzie jest y, amunicja z Kubą.
On jest zamknięty poza, on jest zamknięty na wyjściu jakby co.
Ale małe zombiaczki są tutaj, bo biegają nam pod drzwiami.
Yy, gdzie jesteście zamknięci?
Y, ja i Kuba, personel klasy D zrekrutowany do nas, jesteśmy zamknięci w... Jak to się nazywa, Kuba?
W zbrojowni w Heavy Containment.
Interkom?
Zbrojownia w Heavy Containment.
Idę już.
Wiesz co ci powiem, Damian?
Nie chcesz sobie tego wziąć?
No wezmę.
Zbrojownia, tak?
Tak, w Heavy Containment. W tej ciemnej.
Yy, a nie macie karty?
Mamy, tylko są tu zombiaki.
Ile?
Wiesz co ci powiem?
No.
Że nie jestem pewien, czy ten, e, czy zombie wydają dźwięki kroków.
Ej, je- jeden zombiak jest u mnie.
Czy tylko doktor nie wydaje odgłosów.
Dominik powiedział, że podobno doktor jest na zewnątrz zamknięty.
No to strzelamy, czy nie?
Próbujemy?
Ej, patrz, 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 pokażę ci trik.
Dawaj, idziemy.
Jeden zombiak zdjęty.
Dobra, my wyszliśmy, wchodzimy do jasnej strefy.
Jestem, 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 jestem.
Jesteśmy w jasnej strefie.
Jestem, jestem.
O, dobra.
A ile zombiaków tam było?
Yy, przynajmniej jeden. Wydaje mi się, że to mógł być ten, co go zdjąłeś.
No to jednego zabiłem. Y, On jest zamknięty na zewnątrz jakby co, więc...
No tylko problem, bo my musimy tam Kubę odeskortować.
Hej, Dominik, chcesz S C P pięćset?
Tak, ale jakby co to... Co? Ale nie, ale przydałoby się, bo nie, nie mam full H P.
pięćset.
A powiem wam, panowie, to nie będzie łatwe.
Leży.
Dzięki, dzięki. Fajnie.
Jestem apteką na kółkach.
<laughs> Apteka na kółkach. Dobry personel klasy D wydaje leki.
No.
Nice.
E, tylko ostrzegam, że to może być.
Dobra. Przygotujcie się.
To nie my. Granat rzuciłem, granat rzuciłem tam. Uciekaj.
Nara. Nara. Śmierć!
Znowu zamknięty.
Nie dodge.
Pomocy.
Dobra.
Znowu tam jest zamknięty.
Otworzył.
Ja się wystraszyłem.
Strzelać! Odsuńcie się granata!
Ale się tam wściekli.
Trudno. Pieprzaj.
Zmieram.
Mat, e, e.
O, no i brawo. S C P zabity.
Tyle mogę powiedzieć, że to jest nieruchawy kloc ten.
Dobrze. I tak umrę. <laughs> I tak umarłem.
Czemu mi pisze S C P
<laughs>
Plaga.
czterysta cztery pomyślnie zabezpieczony?
Nieruchomy kloc.
Co?
Fundacja wygrała, brawo. Dzięki za oglądanko i do następnego odcinka. Pa, pa.